Szybko mówiłem.
Szanowni Państwo, witam na e, otwarciu kolejnej wystawy czasowej. Wystawy zatytułowanej tak trochę dziwnie, bo Ćwierć wieku Ośrodka Sportu i Rekreacji w Solcu Kujawskim. A dlaczego nie dwudziestopięciolecie? No bo gdyby się tak trzymać faktów, to Ośrodek Sportu i Rekreacji został powołany do życia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc w tym roku miałby dwadzieścia sześć lat. Ale wszyscy osir kojarzymy przede wszystkim z halą. A otwarcie hali nastąpiło równo rok temu i jeden miesiąc bez jednego dnia, dwudziestego piątego sierpnia dwutysięcznego roku. Zresztą my w muzeum też, jeżeli obchodziliśmy nasz jubileusz, to nie wtedy, kiedy Rada Miejska powołała nasze muzeum, tylko kiedy została otwarta pierwsza ekspozycja, więc myślę, że takie rozwiązanie jest jak najbardziej naturalne, bo osir przede wszystkim kojarzył się na początku mieszkańcom z halą, no a później oczywiście też z basenem. Planując tę wystawę, mieliśmy zaplanowany trochę inny termin. Ta wystawa miała mieć wernisaż tydzień wcześniej. Różne problemy związane z poprzednią wystawą sprawiły, że musiała ona być o jeden tydzień przedłużona, a mówię o tym wszystkim dlatego, żeby wyjaśnić, dlaczego nie ma Wojtka Lutowskiego, czyli dyrektora osiru, ponieważ on zaplanował swój urlop pod ten pierwotny termin otwarcia wystawy, natomiast w momencie, gdy my ten termin zmieniliśmy, no okazało się, że on już tych swoich planów jakby odwołać nie może. Ale nic nie szkodzi. Na sali są przedstawiciele Ośrodka Sportu i Rekreacji i nawet Łukasz Czapczyński ma list od Wojtka dla nas.
Dzień dobry, witam wszystkich. Zgadza się, Wojtek zostawił list. Teraz go przeczytam. Witam wszystkich serdecznie. Niestety z powodów osobistych nie mogę uczestniczyć dziś w otwarciu wystawy czasowej pod nazwą Ćwierć wieku Ośrodka Sportu i Rekreacji w Solcu Kujawskim. Bardzo żałuję, gdyż dla mnie to również dwadzieścia pięć lat pracy, wspomnień i wielu refleksji związanych z osirem. Chciałbym podziękować wszystkim pracownikom, którzy przez ten czas tworzyli przepiękną historię ośrodka.
W szczególności pozdrawiam Zbyszka Wawrzyniaka, który zarządzał jednostką przez dziewiętnaście lat, kierownika basenu Piotra Wilbranta oraz wszystkich emerytów. W takiej chwili nie możemy zapomnieć o osobach, które już odeszły. Wspaniały organizator imprez sportowych, kierownik Edward Kondek, Zenek Sikorski i Barbara Wojcieszko. Bardzo dziękuję dyrektorowi muzeum Rafałowi Kubiakowi i jego pracownikom za przygotowanie wystawy. To właśnie dzięki waszemu zaangażowaniu możemy się dzisiaj tutaj spotkać. Mam nadzieję, że ta wystawa pozwoli Państwu przywołać wiele wspomnień, ale będzie również okazją do poznania historii Osiru dla tych, którzy jej nie znają. Życzę wszystkim miłego oglądania i serdecznie pozdrawiam. Dyrektor Osir Wojciech Lutowski. Ja jeszcze tu przy okazji chciałem e, poprosić Szymona Raczyńskiego, kierownika hali, o wręczenie specjalnych podziękowań naszemu pierwszemu dyrektorowi Zbigniewowi Wawrzyniakowi.
Wielkie, wielkie brawa. No cóż, dziewiętnaście lat na naszej hali. No, można powiedzieć, ja jako chłopiec od dwa tysiące pierwszego roku, jak mogłem już uczęszczać na zajęcia wychowania fizycznego w hali Ośrodka Sportu, to tak wiem, że jak chodziliśmy jako młodzi uczniowie na halę Ośrodka Sportu i Rekreacji, to tylko się śmieliśmy. Uwaga, bo uwaga, bo jest na obiekcie ten pan, który no zawsze gdzieś tam nas w cudzysłowie gonił, ale później to zrozumiałem, jak byłem na stanowisku już kierowniczym, dlaczego tak było i dlaczego tak pięknie jest na tej hali do dzisiaj. I to jest wszystko utrzymane właśnie przez pana Zbigniewa Wawrzyniaka i bardzo dziękujemy za te wszystkie lata.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja może potrzymam?
Już? Już mogę? <laughs> Proszę Państwa, dziękuję serdecznie. Szczególnie gorąco chciałbym podziękować moim najstarszym pracownikom, tutaj tu obecnym. Rozpocznę od Piotrusia. Piotruś, dzięki za wspaniałą pracę i jego żona, Basia. Łukasz, ja i po imionach mówię, i Szymon. To są najstarsi pracownicy obecni tutaj, dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Ale dziękuję również Państwu za te moje dziewiętnaście lat. Ci, co budowali tą halę, to mnie przeklinali, jak mnie widzieli, tak jak tu Szymon mówił, bo rzeczywiście były problemy, położono kafelki, nie te co trzeba. Nie mówię o szczegółach, ale to było parodia tego. Ale pan burmistrz świętej pamięci zawsze mówił, przynajmniej mam spokój z tą budową hali sportowej, basenu, stadionu, boisk, płyt, bo to traktowałem i traktuję do dzisiaj jako mój dom.
Ja nieraz nie wiedziałem, czy moim domem był ośrodek sportu, czy moja żona. Ale to dzięki wspaniałym pracownikom to wszystko jest. Ale wracając jeszcze do hali sportowej. Proszę Państwa, zauważcie, szczególnie tu jak mówił Szymon, ta hala nie miała nigdy żadnego rysunku na zewnątrz. Sprayem zrobione, ale to trzeba było o to dbać i ludzi nauczyć. Ta hala stoi dwadzieścia sześć lat. Zobaczcie Państwo, wygląda jak dla mnie, no jak prawie nowa, oprócz hotelu. <laughs> Nie będę już Państwa zanudzał, zaproszę Państwa do wystawy. Jeśli pominąłem kogoś z pracowników, a nie wymieniłem z imienia czy nazwiska, dziękuję Państwu wszystkim, bo tu widzę wiele twarzy, dzięki którym Ośrodek Sportu tętnił życiem, tętni życiem i będzie tętnił życiem. To przeszło cztery tysiące imprez, proszę Państwa. Bardzo dużo. Mistrzostwa Polski, transmisje telewizyjne, premierzy, prezydenci, ministrowie, ambasadorowie tam byli i usłyszeli coś o Solcu. Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, ja tylko tak w nawiązaniu do tego, co powiedział pan dyrektor, chciałem powiedzieć, że jak przygotowywałem tę wystawę, to sobie uświadomiłem coś, co wtedy było dla nas oczywiste dwadzieścia pięć lat temu, ale o tym zapomnieliśmy. Ta hala to była, tak jak nazywa się tutaj jedna z tych tablic, prekursorka. Po prostu w okolicy nie było żadnej konkurencji. To, że wtedy udało się ściągnąć do Solca takie drużyny jak Legia, Polonia, pierwszoligowe drużyny siatkarskie czy piłki ręcznej, to wynikało z tego, że po prostu Solec wtedy jakby no, dystansował wszystkie okoliczne miejscowości. Ja nie wiem, czy to tak było, czy nie, ale tak sobie myślę po cichu, że powstanie hali w Solcu to trochę tak wjechało na ambicje Bydgoszczy i to, że powstała łuczniczka tak szybko po tej hali, to było właśnie związane z tym, że, że trochę to był wstyd, że drużyny z Bydgoszczy będą rozgrywały mecze ligowe w Solcu.
Przepraszam, przyjeżdżali do Solca się uczyć. Jak to zrobić?
Także dzisiaj to rzeczywiście znaczenie hali jest trochę inne, większe tutaj dla nas, bo korzysta z tego młodzież, korzystają z tego mieszkańcy, ale nie zapominajmy też o tym, że, że był taki moment, kiedy był to też ważny punkt na mapie sportowej całej Polski. Dziękuję.
My jeszcze przygotowaliśmy drugie podziękowanie, tym razem Szymon wręczy dla Muzeum Solca.
Tak, drodzy Państwo, no tutaj nie byłoby tego wszystkiego bez dwóch panów przede wszystkim i tutaj pracowników naszego muzeum. Bardzo dziękujemy za to wszystko. Uważam, że dzięki Wam pamięta się o tych rzeczach wszystkich i dużo młodych ludzi już by dawno zapomniało o niektórych ważnych sprawach dla, w naszym mieście i naszej historii. Dziękuję Wam w imieniu wszystkich pracowników Ośrodka Sportu i Rekreacji za to wydarzenie, które będzie jeszcze przez kilka dni i na pewno będziemy zachęcać, żeby odwiedzali Was tutaj no, nasi zwolennicy i młodzież. Dziękuję.
Bardzo miła niespodzianka. Prawda jest taka, że nie robimy tego dla odznaczeń, dla medali. Cała przyjemność po naszej stronie, od tego jesteśmy, ale tak czy siak taki gest jest bardzo przyjemny. Także bardzo dziękujemy.
Jeszcze raz wielkie brawa.
Szanowni Państwo, jeszcze dwa komunikaty. Pierwszy komunikat. W ostatnią niedzielę miała premiera książka autorstwa pana doktora habilitowanego Marcina Chlebionka, monografia Solca Kujawskiego, Historia Solca Kujawskiego do tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku. Tę publikację można nabyć przy naszym stoisku z pamiątkami. Dzisiaj cena promocyjna tego wydawnictwa czterdzieści złotych. Kto jeszcze tej książki nie nabył, serdecznie zapraszamy. Świeża pozycja, bardzo ważna dla historii, poznania historii naszego miasta. I jeszcze jedna informacja. Tak, tak jak pan dyrektor mówi, że nie pracujemy tutaj dla nagród i odznaczeń, ale chciałbym po- powiedzieć, że w piątek dobiegła końca szósta edycja konkursu Muzeon Kujawsko-Pomorskie Muzealne Wydarzenie Roku. Ten konkurs jest organizowany przez Samorząd Województwa Kujawsko-Pomorskiego oraz Kujawsko-Pomorski Oddział Stowarzyszenia Muzealników Polskich. Niezmiernie miło jest nam poinformować, że nasze muzeum otrzymało wyróżnienie za realizację projektu pod tytułem sto lat Klubu Sportowego Unia Solec Kujawski. I nieprzypadkowo mówię o tym dzisiaj, ponieważ partnerami naszego muzeum przy realizacji tego projektu był Ośrodek Sportu i Rekreacji w Solcu Kujawskim, była Telewizja Solec, był Urząd Miejski w Solcu Kujawskim, no i oczywiście Klub Sportowy Unia Solec Kujawski, który w ubiegłym roku obchodził swoje stulecie. Tutaj dodajmy, że w ramach tego projektu była zrealizowana nie tylko ta wystawa okolicznościowa w murach naszego muzeum, ale również odbył się mecz retro, był przygotowany przy współpracy z Telewizją Solec film dokumentalny, był spacer historyczny. Nasze muzeum włączyło też się w organizację gali stulecia Klubu Sportowego Unia, także chwalimy się i dziękujemy na, za to, że nasza praca jest doceniana. Dziękujemy naszym partnerom, a jeszcze powiem, że na, szósty, na szóstą edycję tego konkursu nasze muzeum ma już drugie wyróżnienie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nasze muzeum zostało wyróżnione za projekt Solec Otwarte Miasto, także cieszymy się bardzo.
Przepraszam, zauważyłem naczelnika Straży Pożarnej w Solcu Kujawskim, druha Zbigniewa Wiśniewskiego. To jest moja tradycja, zawsze go witałem i musiałem to też dzisiaj powiedzieć, ale to celowo chcę powiedzieć. Słuchajcie Państwo, wprowadziliśmy w Ośrodku Sportu i Rekreacji, że nie będziemy przy imprezach mistrzowskich Polski czy Pucharów Europy puszczać hymnu polskiego z płyty. Płyta się zacina, a orkiestra dęta Ochotniczej Straży Pożarnej jest wiecznie żywa. I oni zawsze, zawsze grali hymn oraz przed imprezą krótki był koncert. Dziękuję bardzo strażakom.
Tak, o strażakach też jest na naszej wystawie, także zapraszamy do zwiedzania. Dziękuję.
Dziękujemy.